Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczcie Państwo, co przygotowaliśmy w serwisie.
Strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu mieli doskonałą okazję sprawdzić swoje umiejętności ratownicze w ramach ćwiczeń powiatowych.
Na terenie browaru Wanpur w Zabrzu zostały przeprowadzone powiatowe ćwiczenia ratownicze pod kryptonimem Amoniak dwa tysiące dwadzieścia cztery. Podczas tych ćwiczeń, e, założyliśmy epizod polegający na rozszczelnieniu na instalacji amoniakalnej oraz pożar jednego z magazynów. Działania polegały na zabezpieczeniu wycieku amoniaku poprzez rozstawienie kurtyn wodnych. Następnie dokonano uszczelnienia instalacji amoniakalnej. Działania w tym zakresie wspierane były przez Grupę Ratownictwa Chemicznego, która przybyła do nas z Gliwic. Także zastępy były angażowane w działania gaśnicze na terenie pobliskiego magazynu. W dzisiejszych ćwiczeniach zwyczajowo uczestniczyły wszystkie ochotnicze straże pożarne działające na terenie Zabrza, to jest cztery jednostki O S P, Państwowa Straż Pożarna, ale także zaangażowane były inne służby, instytucje, które na co dzień w realnych działaniach nas wspierają. Takie ćwiczenia przede wszystkim przygotowują Straż Pożarną na wypadek realnego zagrożenia. Każdego roku wybieramy inny obiekt, który jest specyficznie trudny ze względu na złożoność, ze względu na proces technologiczny, ze względu na składowane materiały niebezpieczne, które, y, w takim obiekcie mogą się znajdować. Y, Więc doskonalimy się, bo to są trudne zdarzenia, to są zdarzenia wymagające dużej umiejętności i od strażaków, ale także wymagające korelacji i układania tej współpracy proceduralnej w szerszym aspekcie. Mam tu na myśli angażowanie innych służb, które na co dzień w ramach akcji ratowniczo-gaśniczych, tych trudnych, nas uzupełniają.
Chcę przede wszystkim podziękować wszystkim strażakom, służbom mundurowym, ale także jednostkom i instytucjom, które brały udział w tych dzisiejszych ćwiczeniach, ponieważ tak naprawdę ta wiedza, którą niektórzy być może dzisiaj nabyli, a niektórzy odświeżyli sobie, mam nadzieję, że nigdy się nie przyda, ale z całą pewnością warto ją mieć.
Za nami obchody pięćdziesięciolecia Szkolnego Klubu Sportowego Gwarek Zabrze. Ten rok dla Gwarka Zabrze to rok wyjątkowy. Klub obchodzi bowiem pięćdziesięciolecie istnienia. To okazja do podsumowań i wspomnień, a tych nie zabrakło podczas jubileuszowego spotkania, które odbyło się na stadionie w Biskupicach.
Na początku to była tam jedna drużyna w siedemdziesiątym czwartym roku, później to się tak rozbudowywało stopniowo. No i pierwsze takie sukcesy to były już lata osiemdziesiąte, tam zdobyłem czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski, no a później już lata dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć, no to tam już były te największe sukcesy. To trzy razy Mistrzostwo Polski juniorów i cztery razy wicemistrzostwo, czwarte miejsce też było chyba cztery albo pięć razy.
Wpis do księgi pamiątkowej klubu, rozmowy w kuluarach przybyłych na jubileusz absolwentów i osób związanych z Gwarkiem, a następnie turniej pokoleń, rozegrany na boisku mimo niezbyt sprzyjającej aury. Tak wyglądało to sobotnie jubileuszowe spotkanie.
Byłem częścią Gwarka Zabrze. To było w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Ponieważ technikum górnicze trwało pięć lat, ale miałem to szczęście, że pan Jan Kowalski, który w dziewięćdziesiątym pierwszym roku objął drużynę pierwszą Górnika Zabrze, to od razu mnie też wziął, docenił mój talent i wziął mnie do Górnika Zabrze. To były moje najpiękniejsze czasy w ogóle w piłce i w młodości, bo dzięki tutaj tej szkole zaistniałem po prostu w wielkiej piłce.
Na pewno to jest też jakaś szkoła życia. W wieku piętnastu lat wyszło się z domu i praktycznie trzeba było sobie radzić samemu, tak? Internat bardzo miło wspominam. Cały czas, że tak powiem, trenowaliśmy. Dwa treningi dziennie było, cały czas człowiek był w ruchu. Szkoła do tego, także powiem szczerze, bardzo fajnie.
A jak wspominał lata spędzone w Gwarku trener Jan Kowalski.
Bardzo dobrze, no bo, bo rzeczywiście tu, tu w Gwarku przez tyle lat szkolny klub to nie jest takie proste, a jednak Gwarek potrafił to zrobić do dzisiaj. Jako trener, no grania już nie, ale jako trener to w momencie, kiedy ja skończyłem w Górniku Zabrze, to miałem więcej czasu i tu w Gwarku trenowałem tą młodzież.
Klub może poszczycić się znanymi wychowankami. Jednym z nich jest Łukasz Piszczek, który w marcu tego roku gościł na stadionie w Biskupicach podczas pierwszej części zaplanowanych jubileuszowych obchodów, kiedy to został rozegrany mecz pomiędzy drużyną Gwarka przeciwko juniorom Akademii Górnika Zabrze.
Myślę, że to jest bardzo istotne, że poprzez sport można wychować i tutaj w Gwarku na pewno mieliśmy bardzo dobrą szkołę Od trenera Pańbuła, trenerów Kowalskich, trenera Mazurkiewicza w tamtym czasie. Na pewno miało to wpływ na to, jakim jestem dzisiaj człowiekiem. Zdobyliśmy dla Gwarka mistrzostwo, na, zapisaliśmy się w historii Gwarka na długi czas, a to, że moja kariera później potoczyła się tak, jak potoczyła, to na pewno miało duży wpływ na to, to jak bardzo chciałem gdzieś osiągnąć, może nie sukces, ale po prostu przejść do przodu i się cały czas rozwijać systematyczną pracą. Niektórzy koledzy może nie mieli tyle szczęścia co ja i nie trafili może na odpowiednie osoby później po, po Gwarku Zabrze. A szkoda, bo mieliśmy w roczniku naprawdę bardzo e, fajnych zawodników, którzy uważam, że też mogli zrobić większą karierę niż, niż zrobili.
Mam okazję i ogromny honor, a także zaszczyt wziąć udział w tym wyjątkowym jubileuszu, jeśli chodzi o klub Gwarek Zabrze. pięćdziesięciolecie to niebagatelny jubileusz. Mam okazję poznać dzisiaj tutaj panów, którzy trenowali tu wcześniej w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To absolwenci Gwarka, którzy z właściwie wielkim rozrzewnieniem, a także wzruszeniem wspominają czas, kiedy mieli okazję tutaj trenować i rozwijać się. Cieszę się też, że zdecydowali się na to, żeby na ten jubileusz tutaj przyjechać właśnie do Zabrza. W związku z tym oczywiście wszystkim, którzy trenowali w Gwarku, którzy przyczynili się do tego, żeby rozwijać społeczność klubu piłkarskiego Gwarek Zabrze, życzę przede wszystkim zdrowia, tego, żeby piłka trafiała zawsze tam, gdzie powinna i żeby towarzyszyło im zawsze przede wszystkim poczucie tego, że najważniejsze w sporcie jest fair play.
Już jutro, dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie szesnastej w strefie Carnall Sztolni Królowa Luiza w Zabrzu po raz czwarty odbędzie się barbórkowy jarmark świąteczny BarbórkoweLove. Nie zabraknie największych przebojów gwiazd polskiej estrady, dobrego jedzenia oraz wystawców z oryginalnymi wyrobami.
Zbliża się okres barbórkowy, bardzo ważny dla górnictwa, bardzo ważny dla Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. A jak barbórka, to i jarmark barbórkowy, BarbórkoweLove. Można powiedzieć już nasz tradycyjny, coroczny. W tym roku kolejna edycja, która już dwudziestego dziewiątego listopada się rozpoczyna, trwa przez trzy dni, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego listopada i pierwszego grudnia. A tutaj na odwiedzających czeka moc atrakcji w duchu także pamięci o tych czasach minionych, w duchu pamięci o naszej tradycji, o tym, co ukształtowało nasz region. Barbórka, ta tradycyjna, my ją łączymy w takim nowoczesnym duchu, łączymy te tradycje z nowoczesnością. Będziemy świętowali słuchając dobrej muzyki, będziemy mieli okazję odwiedzać punkty handlowe, które tutaj będą czekały na odwiedzających. Będzie strefa gastronomiczna, moc tak naprawdę atrakcji i koncerty, o których też wspomniałem. W końcu muzyka to koncerty. I tak pierwszego dnia trzy. Wystąpi na naszej scenie, która tutaj w strefie Carnall Sztolni Królowa Luiza będzie się znajdować. Wystąpi Baranowski, wystąpi zespół Afromental, wystąpi także zespół Enej. To pierwszego dnia, drugiego Natalia Nykiel, Margaret, a finał pierwszego grudnia na scenie wystąpią Baciary i zespół Big Cyc.
Oprócz strefy handlowej, oprócz strefy gastronomicznej, oprócz koncertów we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury organizujemy w naszej łaźni łańcuszkowej wystawę o Orkiestrze Dętej Muzeum Górnictwa Węglowego. Myślę, że to też przepiękny ukłon w stronę tradycji, w stronę muzyków, bo cały czas musimy pamiętać o orkiestrach dętych, żeby te w tym naszym pejzażu kulturowym cały czas się znajdowały. Musimy je pobudzać, chociażby właśnie nieco więcej się o nich dowiadując, jak na przykład podczas naszej wystawy, która będzie uświetniona dodatkowo bardzo ciekawym projektem. Jest to Symfonia Kopalni, podczas której będziemy mogli zanurzyć się dźwiękami w kopalnie, w te zamknięte, zabytkowe, ale też te, które cały czas pracują. I ten taki w całości stworzony spektakl audiowizualny, myślę, będzie cudownym zwieńczeniem całego wydarzenia.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.